Dzień dobry, nazywam się Jacek Szopiński. Od ponad 2 lat jestem właścicielem firmy Multi BHP. Wraz z moim zespołem zajmujemy się kompleksową obsługą firm w następujących obszarach: bezpieczeństwo i higiena pracy, ochrona przeciwpożarowa, ochrona środowiska, szkolimy z pierwszej pomocy oraz operatorów wózków widłowych. W ramach tych czynności poza szkoleniami opracowujemy wymaganą dokumentację oraz instrukcje. Przeprowadzamy audyty w firmach oraz uczestniczymy w kontrolach, które odbywają się przy udziale instytucji sprawujących nadzór nad warunkami pracy. Naszym flagowym produktem obecnie są szkolenia dzieci z pierwszej pomocy, gdzie w formie zabawy dzieci uczą się m.in. zapamiętywać najważniejsze numery ratunkowe typu na policję, do straży pożarnej czy na pogotowie. Chodziło mi w tym pomyśle o to, żeby dzieci umiały się zachować w sytuacjach, gdy jedno z rodziców czy dziadków zasłabnie. Obsługujemy firmy z całego województwa kujawsko-pomorskiego. Głównie są to firmy produkcyjne i usługowe. Szkolimy pracowników służby zdrowia oraz służb mundurowych. Poszukujemy osób zainteresowanych naszą działalnością. Jak do nas dotrzeć? Więcej informacji znajdziesz w opisie filmu, który właśnie oglądasz. Dziękuję, Jacek Szopiński.